A oto drugie doświadczenie, wytrzymałość włosów. Naciągnięcie chociażby na szczotkę czy prostownicę powinny włosy trzymać się kanapki, tak jak tutaj mamy przy Easy Hair. One rzeczywiście trzymają się dobrze. Ciągnę je dosyć mocno. Boję się to rozerwać, aczkolwiek może spróbuję. Nie, nie da się. Rzeczywiście te włosy się trzymają, nic się z nimi nie dzieje. A teraz zobaczymy <laughs> kolejna marka włosów dobrej jakości. Tu niestety Wam pokażę, że to się dzieje od razu. Jakby włosy się rozpadają. Patrzcie. Dużo nie trzeba siły, żeby rozwalić całą kanapkę.